Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na pyszny koktajl z mango i z kardamonem oraz z lodami. Ten koktajl jest świetny na wszelkiego rodzaju smutki, świetnie poprawia humor, no i może być jednocześnie deserem. Żeby go zrobić, potrzebujemy jedno mango, lody, ja mam akurat lody czekoladowe, a około czterech kulek, półtorej szklanki mleka, łyżki miodu i troszkę kardamonu, którym na samym końcu opruszymy delikatnie nasz koktajl. Do miksera wrzucamy najpierw mango, a dokładnie sam miąższ. Jak obrać mango znajdziecie na oddzielnym filmiku na moim kanale. Dolewam mleko. Teraz wrzucam lody i na samym końcu dodaję łyżkę miodu. Teraz wystarczy dobrze zmiksować. Nasz koktajl jest już gotowy. Ma taką czekoladową barwę, ponieważ lody były czekoladowe. Natomiast gdybyśmy dodali lody śmietankowe albo waniliowe, miałby kolor delikatnie żółty, a od mango. Teraz na sam koniec wystarczy delikatnie posypać na wierzchu kardamonem i przyozdobić listkiem mięty. Gotowe, moi drodzy. Pyszny koktajl, który jednocześnie może również być doskonałym deserem. Zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam, no i życzę oczywiście smacznego.